Tunezja, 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 część piąta, ostatnia? Część piąta i ostatnia. Tak mi podpowiedziano, że to już jest ostatnia część, ale warto było jechać do Tunezji. Te pięć części pokazało, że nie tylko morze, nie tylko wyspa Dżerba, nie tylko tam, gdzie rozkładamy się z kocykami i planujemy, jak zagarnąć leżaczek, bo wszyscy je chcą zająć blisko basenu, tylko miejsce, które trzeba y, oglądać chociażby z perspektywy jazdy samochodem przez całą Tunezję. Wtorek, godzina szesnasta trzydzieści. Ostatnie, słoneczne, bardzo piękne i tajemnicze miejsca w Tunezji, które tym samym zachęcają was do wakacyjnych podróży. Wtorek, godzina szesnasta trzydzieści, wakacyjnie tunezyjsko zapraszam na piątą część. Musimy dojechać do miejsca kolejnego noclegu. Jesteśmy na szlaku prowadzącym do Ksar Gilian. Już w poprzedniej podróży zachwyciły nas wielbłądy, które bardzo dostojnie i wytrwale pokonują pustynne odległości. Z boku wygląda, jakbyśmy siedzieli w bardzo niewygodnej pozycji, w której za moment po prostu się suniemy, ale zapewniam, że skonstruowane specjalnie siodła czynią taką podróż przyjemną i wygodną. Nasi przewodnicy świetnie orientują się w terenie. Przestajemy patrzeć na kompasy i czytać informacje na G P S-ie. Po prostu poddajemy się leniwemu tokowi pysznej jazdy. Kim jestem, kim jestem? Jak sami widzicie, od pewnego czasu spotkamy się z ludźmi, którzy mają coś do powiedzenia, my z ciekawością ich słuchamy. Pamiętacie film Wielki Szu? Koleżka, który chciał przechytrzyć wszystkich, a okazało się, że karty bywają bardzo upiornym przyzwyczajeniem. Na końcu idiota znowu kupił karty. Ten wielki Szu to jest Andrzej Pieczyński, aktor, który zaprasza na spotkanie ze sobą. Wręcz go nie poznałem, kiedy wpadł tutaj do nas do O T V. Czwartek, godzina szesnasta trzydzieści. Człowiek, który wyreżyserował Antygonę, który pracuje z młodymi ludźmi, który ma pasję i który na szczęście tylko grał, że gra w karty. Czwartek, godzina szesnasta trzydzieści, spotkanie z wielkim Szu.
Zapraszam Was serdecznie na zobaczenie fragmentów, chyba fragmentów, nie całej, fragmentów, fragmentów Antygony dwa tysiące siedem. Eee, grupy młodych ludzi, którzy w Wielkopolsce odważyli się nakręcić e, tę tragedię Sofoklesa.
Tak wiele jest sił natury, ale nic nie przewyższa siły człowieka.
A chcieli nakręcić na komórkach, ale em, troszkę pomieszałem im szyki, nakręciliśmy na mm, kamerą, no, zbliżoną do, do profesjonalnej.
Przystanek Woodstock, przystanek Woodstock, pierwszy, drugi dzień sierpnia, oczywiście Kostrzyn nad Odrą. Będzie się dużo działo, wchodźcie na nasze strony internetowe, właśnie mamy się tam nasze strony internetowe. Jest to bardzo ważna informacja, ponieważ ten przystanek Woodstock już zapowiedzieliśmy, że będzie w charakterze bardzo różny. Ale wracamy do tego, co się działo rok temu. Allianz i Root Water, mocne granie. Tym razem posłuchamy, co mówili muzycy na tuż po zejściu ze sceny. Już teraz wszyscy się nakręcamy do tej, do tej atmosfery, do tych bardzo dobrych drgań, które są i ze sceny, i przed sceną, czyli wszyscy się świetnie czują. Czwarta godzina, dwudziesta trzydzieści, premierowy program Wywiad z muzą, czyli Allianz i Root Water, mocne granie.
נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע. אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע. Nigdy nie będę u siebie, nigdzie nie będę u siebie. Nie przyznam się.
Ja popełniłem w życiu taką gigantyczną ilość głupot, że byłoby szalbierstwem z mojej strony, jeżeli zacznę nagle komuś mówić: stary, masz robić tak albo, albo tak, bo ja kiedyś zrobiłem inaczej, było źle. Jestem za głupi na to, żeby komuś dawać receptę. Ja dzień w dzień popełniam miliony błędów. Wiesz, byłoby to nieuczciwe wobec nich wszystkich i wobec siebie.
Biznes jest biznes, jak zwykle sami swoi. Tych kilku ciemnych typów pasuje do roli szczury pozbawione zębów. Wampiry na odwyku, ludzie co nie śmieją się nawet z własnych dowcipów. Możesz wierzyć lub nie, lecz te słowa płyną z serca. Potrzebuję tych emocji bardziej niż powietrza, więc mówię się.
Pozwolę, wiesz, na to, żeby jakiś, wiesz, Kaczyński mi zepsuł życie, nie? Mnie się bardzo nie podoba, co się dzieje w tym kraju. Niemniej mnie się żyje dobrze, bo ja mam, wiesz, fajną rodzinę, mam fajnych kolegów, nie? I wiesz, i się mimo wszystko żyje bardzo dobrze.